A dzisiaj, kochani, moje pierwsze spotkanie z francuskim autorem Guillaume Musso, moja nowa literacka obsesja i wielkobukowy patronat. Od razu. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny i letni dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Czemu nikt mi nie powiedział, że Guillaume Musso jest takim rewelacyjnym, fantastycznym pisarzem? Jak to się w ogóle stało, że dopiero teraz sięgnęłam po jego powieść? Nie wiadomo, ale jedno jest tutaj pewne. Jestem absolutnie oczarowana, jestem totalnie uwiedziona. No a która z powieści tego francuskiego pisarza tak trafiła do mojego serca? Oczywiście Sekretne życie pisarzy w moich rękach, wielkobukowy patronat od wydawnictwa Albatros. To jest, kochani, cudownie literacka powieść, która zachwyci czytelników licznymi nawiązaniami do dzieł literatury światowej, a także zaintryguje i zachwyci nietuzinkową historią gdzieś z pogranicza kryminału. Zobaczcie zresztą sami. Nathan Fowles w wieku trzydziestu pięciu lat osiągnął niemal wszystko to, czego mógłby zapragnąć pisarz. Był rozpoznawalny, sławny, uwielbiany, a jego książki szeroko omawiane przez krytyków i czytelników i po prostu rozchwytywane i nagradzane. Jednak Nathan znienacka pewnego dnia zakończył karierę. Usunął się w cień i w ogóle przestał pisać. Zaszył się na małej, nieco niedostępnej wyspie, której mieszkańcy słyną z dyskrecji, i stał się legendą za życia. Niejednokrotnie ktoś próbował rozwiązać zagadkę jego odejścia, ale bez skutku. Dopiero teraz, po tych wszystkich latach, do Nathana powróci nagle przeszłość, a nad jego spokojną, do tej pory małą wyspą rozpęta się prawdziwa medialna burza. Powiedzmy sobie, kochani, szczerze, nie ma to jak książka o książkach. Książka, w której to właśnie książki odgrywają główną rolę, a w której można odnaleźć moc, moc nawiązań do literatury światowej. Nie wiem jak wy, ale ja takiej historii po prostu nie potrafię się oprzeć, a takie dialogi, jak wam za chwilę przedstawię, tylko podsycają moje zainteresowanie. Ludzie po prostu przestali czytać. Może nie przestali, tylko czytają inaczej, zasugerowałem. Audibert wyłączył gaz pod gwiżdżącą kafetierą. No, wie pan, co mam na myśli, powiedział. Nie mówię o zabawie w czytanie, mówię o prawdziwej literaturze. No tak, prawdziwa literatura. W rozmowie z ludźmi pokroju Audiberta zawsze przychodzi moment, w którym pada to określenie. Prawdziwa literatura, prawdziwy pisarz. Osobiście nigdy nie pozwalałem, żeby ktoś mi mówił, co mam przeczytać, a czego nie. Tego typu wymądrzanie się wydawało mi się bezgranicznym zarozumialstwem. Sekretne życie pisarzy zaczyna się w ogóle tajemniczo, zaczyna się bardzo niespiesznie.
Nasz Nathan Fowles jest tego typu pisarzem, tego pokroju, którego chcielibyśmy poznać bliżej, którego sekret właśnie chcielibyśmy odkryć. Trochę tak jak z naszą współczesną Donną Tartt, wokół której również roi się od tajemnic niedopowiedzeń. A potem przenosimy się na wyspę i od razu przed naszymi oczami rodzą się zapierające dech w piersiach krajobrazy, ta lazurowa woda i cudowne plaże. Guillaume Musso bardzo sprytnie buduje tutaj całą atmosferę, podsyca jedynie naszą ciekawość, a tajemnica goni tutaj kolejną tajemnicę. Zachwyciłam się stylem tego francuskiego pisarza, tym jak potrafi budować napięcie bez zbędnego dramatyzowania. Robi to nieco leniwie, skupiając uwagę czytelnika jedynie na tych najważniejszych detalach. Nic tutaj, słuchajcie, się nie prześlizgnie. Tutaj liczy się rozmowa, liczy się dialog, liczy się to, co ukryte jest pomiędzy słowami, a to, co pozostaje wciąż niedopowiedziane. Byłam w ogóle przekonana, że Musso, podobnie jak wielu twórców kryminałów, będzie trzymał się nieco schematów gatunkowych. Że skupi się wyłącznie na pędzącej na łeb na szyję akcji, a jego bohaterowie będą nieco toporni, tak jakby tylko naszkicowani. Natomiast przy lekturze spotkała mnie nie lada niespodzianka, dlatego że tutaj nawet scena wychodzącej z samochodu młodej kobiety zdaje się być wizualnym majstersztykiem. Musso maluje tutaj słowami przed oczami czytelnika niemal widowiskowy kadr. Niemal czujemy zapach szamponu z miękkości jej włosów. Niemal możemy zobaczyć i dostrzec miękkość tkaniny, która ją otula, lub dostrzec te delikatne gesty, gdy ona odpala papierosa. To właśnie dzięki takim szczegółom lektura Sekretnego życia pisarzy zdaje się być niemal rozkoszną literacką przyjemnością. Nie wspominając nawet o tym, że czytelnik podczas lektury nie ma nawet szansy wyprzedzić samego pisarza, nie ma szansy przewidzieć zdarzeń. Nie mamy pojęcia, w jakim kierunku potoczy się ta opowieść, a obiecuję Wam, że potoczy się w naprawdę no, zaskakującą stronę. Jedno pozostaje pewne, Guillaume Musso trafia na listę pisarzy, których muszę poznać bliżej i ja już czuję, że kolejnymi opowieściami również mnie zaintryguje, zachwyci, no i uwiedzie. I Wy również dajcie się uwieść, jeśli jeszcze nie czytaliście Sekretnemu życiu pisarzy. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Albatros zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz tej wyjątkowej powieści do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: kto jest Waszym ukochanym pisarzem lub pisarką i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca września, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Kochani, absolutny zachwyt, absolutne zaskoczenie. Dlaczego mi nie mówiliście, że Guillaume Musso jest takim rewelacyjnym pisarzem? No dlaczego? Słuchajcie, teraz czuję się trochę właśnie opóźniona w tej kwestii i muszę koniecznie nadrobić zaległości. Wyjątkowa historia, arcyfascynująca, zupełnie nieprzewidywalna. Serdecznie Wam polecam. Jeżeli chcielibyście sobie poczytać trochę o niej, bo wolicie w ogóle poczytać, to zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka. No a my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!
A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to koniecznie zajrzyjcie na filmu Książki na koniec wakacji, książki na koniec lata. Mam dla Was kilka wyjątkowych wyborów czytelniczych. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!